Małżeństwo to taka zabawka, która łatwo się psuje. Już za chwilę w HBO kwartet doskonałych aktorów w dramacie Normana Jewisona Kolacja z przyjaciółmi. Filmy, filmy, filmy. A czego się spodziewałeś? To właśnie jest HBO. Zobacz, co możesz obejrzeć za darmo. W równoległych światach każdy z nas żyje innym życiem. Przynajmniej tak było aż do momentu, gdy równowaga została zburzona. Gdy ktoś postanowił złamać zasady i zostać tym jedynym. Jet Li. Tylko jeden. Premiera w HBO już w niedzielę. Gdy dotyka cię osobista tragedia, szukasz oparcia w drugiej osobie. Hank i Letitia znaleźli siebie. Poruszająca historia obsypana nagrodami. Zdobywczyni Oscara Halle Berry. Zdobywca Oscara Billy Bob Thornton. Monsters Ball, czekając na wyrok. Wkrótce w HBO. Lubisz filmy? Uwielbiasz filmy? Myślisz, że możesz oglądać je bez przerwy? Sprawdź się! Rozrywka przez pełne 5 dni, 24 godziny na dobę i całkowicie za darmo. Od 1 do 5 października HBO zapewnia ponad 100 godzin odkodowanej emisji filmów, jakich żadne kino świata nie pokazałoby za darmo. Miałeś plany? Zmień je. Jeśli kochasz filmy, jesteś jednym z nas. To nie telewizja, to HBO.
Wystarczy jedna rozmowa telefoniczna, by mieć HBO. Więc na co czekasz? Zadzwoń i zamów HBO 0801 333 333. Kobieta to gracz najwyższego ryzyka. I już za chwilę w HBO David Caruso i Susan Haskell w filmie akcji Miasteczko Black Point. Chciałbyś mieć HBO? Zadzwoń i zamów. 0801 333 333. Najbardziej popularny sport przyszłości. Jedyną regułą jest całkowity brak reguł. Trudno wygrać, a łatwo stracić życie. Rebecca Romijn Stamos i Jean Reno. W filmie science fiction Rollerball. W przyszłym tygodniu HBO. Porter miał wszystko, o czym zwykle marzy facet w jego wieku. Doskonałą pracę, świetnych przyjaciół i kochającą rodzinę. Ale wystarczył moment nieuwagi i jego świat legł w gruzach. Teraz Porter musi ponieść konsekwencje. Warren Beatty, Diane Keaton, Nastassja Kinski i Goldie Hawn w komedii Romansidło. Premiera w HBO w sobotę 11 października o 21:30. Somalia, 3 października 1993 roku. Grupa amerykańskich żołnierzy zostaje otoczona przez wściekły tłum. Wypadek, o którym niewielu pamięta, stanie się wydarzeniem, którego nikt nie zapomni. Ewan McGregor, Josh Hartnett w filmie reżysera Gladiatora Ridleya Scotta Helikopter w ogniu. Premiera w HBO w niedzielę 12 października o 21:00.
W równoległych światach każdy z nas żyje innym życiem. Przynajmniej tak było aż do momentu, gdy równowaga została zburzona. Gdy ktoś postanowił złamać zasady i zostać tym jedynym. Jet Li. Tylko jeden. Premiera w HBO już w niedzielę.